Czy rozumiesz, co mówią aktorzy w tej scenie?
Well done, Bridge. 4 hours of careful cooking and a feast of blue soup, omelette and marmalade.
Thank you.
I think that deserves a toast, don't you? To Bridget, who cannot cook, but who we love, just as she is.
Tutaj kontekst jest taki, że Bridget przygotowała kolację, ugotowała jakąś zupę, którą zafarbowała niebieską wstążką, a później trochę kolega uratował kolację, zrobił omleta, jakaś marmolada się znalazła i tutaj właśnie ktoś wznosi toast i mówi, że I think that deserves a toast, że ta kolacja zasługuje na toast. Słowo deserve znaczy zasługiwać na coś. A jaki toast? To Bridget, who cannot cook, but who we love as she is. Czyli toast dla Bridget, która nie umie co prawda gotować, ale którą kochamy dokładnie taką, jaką jest. My skupmy się natomiast na słowie deserve something. Spójrzmy na inny przykład. You deserve a break after all that hard work. Czyli zasługujesz na przerwę. You deserve a break after all that hard work. Po całej tej ciężkiej pracy. Możemy też powiedzieć, że ktoś na coś nie zasługuje. Na przykład, they don't deserve to be treated that way. Nie zasługują na takie traktowanie. Jeśli chcesz uczyć się angielskiego z filmów, zaobserwuj ten profil.